Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Artur Gwóźdź z nami świeżo po zakończonej jubileuszowej gali Babilon MMA 30. Ode mnie tak, pogoda nie pokrzyżowała planów, walki od pierwszej do ostatniej emocjonujące były i skończenia były, jak pełen dystans to twarde naprawdę bitki, więc no gala na plus na pewno.
No mam taką nadzieję, wiesz, to będą kibice i wy dziennikarze oceniać tą galę, czy ona była na plus. Według mojego uznania jak najbardziej to była super gala, przede wszystkim jubileuszowa, ze zwrotami akcji, no i z okrasą, czyli z tą walką o pas Łukasza Sudolskiego. Też ciekawy pojedynek Tymka Łopaczyka, ciekawy pojedynek w kategorii 93, na tego chłopaka proszę zwrócić uwagę, Sergiusz Zając. To jest ciekawa postać, też będzie, mi się wydaje, się fajnie ten chłopak rozwija. Przemysław Górny, który wskakuje tak naprawdę na last minute na kartę walk, daje naprawdę bardzo dobry pojedynek. Dziewczyny, jak to dziewczyny, zawsze do samego końca walczą. Waga ciężka, no zaskoczyła mnie dzisiaj, wszyscy tak naprawdę myśleli, że to będzie ogień od samej minuty i nie będzie, to będzie to w pierwszej rundzie, a tutaj 3 minuty ciężkiej, naprawdę ciężkiej walki dla jednego i drugiego. I wreszcie Marcin Sianos inteligentnie, mądrze wykorzystuje swoje zapasy, swoją siłę i dowozi pojedynek na punkty, który się rzadko kiedy zdarzało, jeśli chodzi o jego karierę. A z tego jestem bardzo zadowolony. Na walkę wieczoru, co mam ci powiedzieć, no.
Rewelacja.
Kurwa, raz, że rewelacja, dwa, że tak krwawej walki nie widziałem bardzo dawno, zresztą widzieliście sami, zobaczcie oktagon. To jest rzeźnia tak naprawdę, ale ja już jeszcze ręce mam całe od krwi, wystarczyło tego, ale przede wszystkim też ogromny szacunek dla Machado, nie?
Widziałem koszulkę tylko pcheły chłopaków.
Jednak chłopak przyjechał, bił się w dobrej sytuacji, dla dobrej federacji też był mistrzem, nie przyjechał tutaj, tu chciał naprawdę Łukasza zgnieść i obydwoje mieli ciężkie chwile w tym pojedynku, bo tutaj było blisko, żeby Machado przełamał Łukasza Sudolskiego, ale pchła naprawdę rewelacyjnie, do samego końca, z wielkim charakterem, z wielką siłą i tak dalej. On był zdeterminowany, zresztą zobaczcie sami, od samego pojedynku te chłopaki poszli takim ogniem, i kurwa, od samej sekundy poszli takim ogniem na walkę w kategorii 93 kg, gdzie to trzeba zrobić 5 rund. Tam nie było, to ta walka tak i tak by nie potrwała pełne 5 rund, ale pojedynek świetny. Ja jestem w niebo wzięty, że taki pojedynek dochodzi. Przede wszystkim po takim pojedynku Łukasz Sudolski zostaje mistrzem Federacji Babilon.
Nie widzieliśmy Babilona dłuższy czas w Międzyzdrojach, a zawsze to z Tomkiem się kojarzyło. Na początku już wiele, wiele lat temu gale bokserskie, później mieszane, MMA Box, teraz w końcu te sporty walki wracają do Międzyzdrojów. No jest tu klimat na pewno, bo to jest jedyne takie chyba wydarzenie w skali roku z takim tym specyficznym letnim klimatem.
Dokładnie, przede wszystkim powiedzmy sobie otwarcie, tutaj Federacja Babilon debiutowała.
Mhm.
Chyba pierwszą galę MMA robili w Międzyzdrojach właśnie.
Tak.
To była pierwsza gala, no wróciliśmy na jubileuszową 30, też było po okresie pandemii, w którym też nie było tych Międzyzdroi. Wróciliśmy tutaj, tak jak powiedziałeś, świetne, klimatyczne miejsce ze swoim specyficznym takim, jakby to powiedzieć, wiesz, klimatem, który tak naprawdę dzisiaj ja się modliłem cały czas, żeby nie padało. Był moment taki, że chyba przy czwartej walce już patrzę, chmury nachodzą i poszły bokiem i tak dalej, i tak dalej.
Ale poszły, poszły.
Słoneczko od samego początku, potem chmury i tego. Super, że dzisiaj miała ta gala tą możliwość, żeby jednak przy Polskim Morzu, który teraz od paru dni, tak jak widzisz, pada, do samego końca dowieść ten klimat i tą właśnie fajną atmosferę, która jest na Polskim Morzem, a przede wszystkim w Międzyzdrojach. I tutaj wielkie słowa podziękowania dla burmistrza, bo jednak ufa Federacji Babilon i dajemy świetne widowisko.
Wiadomo, że trudno jest ocenić tak obiektywnie swoją pracę, ale jakbyś ty mnie spytał, Artur, o najlepszą walkę wieczoru, ja bym musiał się długo drapać po głowie, żebym ci wskazał, więc to jest takie moje podsumowanie, jeśli chodzi o walkę wieczoru. No nieoczywisty jest dla mnie ten wynik, to musiałbym sobie jeszcze na spokojnie to sobie przejrzeć.
Ja wiesz co, waga walki wieczoru, czyli walki o pas, mi się wydaje, że daje to pierwszeństwo tej całej sytuacji, no bo to, co oni zrobili...
Ale z bonusami już byś miał spory problem.
Wiesz co, no bonusy, no wiesz, tak jak powiedziałeś, wcześniejsze skończenie, nie było poddania.
Nie było.
Nie było poddania. Były walki przed czasem, wiesz, przed czasem skończenie na wątrobę Przemka Górnego, świetne. Sergiusz Zając łokciem, gdzie podłącza kulpę. No jednak, wiesz, no walka wieczoru, tutaj to, co Brazylijczyk przyjął i to, co to naprawdę wytrzymał, to jest, kurczę, tego. I tam był naprawdę wielki moment. Ja byłem naprawdę w ciężkich stresie, bo Łukasz miał moment tutaj takiego kryzysu, ale potem ta druga runda jednak fajna. No masz rację, no, ale fajnie, że tak jest, bo przynajmniej usiadłbym z Tomkiem Babilońskim, z Przemkiem Krokiem i byśmy się zastanawiali, kogo tutaj obdarzyć dodatkowym bonusem. Ja jestem zadowolony z tego wydarzenia i też się cieszę, że wy jako MMAPL przyjęliście i mimo tych bardzo daleko kilometrów i tak dalej wspieracie nas jako partner medialny.
Z Poznania w miarę blisko, fajna trasa.
No to <laughs> też racja.
Słuchaj, Artur, spytać ciebie co dalej, to jest w zasadzie szukanie wolnej luki w weekend w kalendarzu, więc <laughs> wszystko zajęte w zasadzie i kurde, no w wakacje się zapowiadałem pracowicie, pomimo iż to nie jest najlepszy sezon do robienia gal MMA, to jakoś się ta tendencja, jak patrząc na ten kalendarz, no to jest zapchany dosyć, no bo armia jest na przykład pod koniec
Walk. No przede wszystkim mamy KSW w Kielcach i
KSW, jest też FEN będzie.
FEN będzie w Mrągowie, tam też już chyba mam dwa zestawienia, ale na KSW mam cztery, w tym walka Walka wieczoru Andrzej Grzebyk, Tomek Romanowski, który tutaj już dzisiaj był. Dawid Śmiałowski z Kaczmarczykiem, to będzie pewnie wojna. Patryk Surdy, no i niedługo ogłoszenie kolejnego mojego zawodnika, czyli czterech. Potem mamy znowu sierpień i walka KSW będzie na Torwarze już ogłoszone. I walki Wrzoska i Sarary i też pewnie fajne inne wydarzenia, które pewnie KSW ma to w zwyczaju. No i Fame MMA, które też pewnie gdzieś będzie dorzucało swoje rzeczy. No już tam mam zestawienie, które na pewno zszokuje świat freaków, ale poczekajmy na ogłoszenie Federacji Fame. Masz rację, kiedyś lato było zawsze martwe i się nic nie działo, a teraz jednak jest tego dużo, też dużo, dużo jest tych federacji, wiesz, Prime robi za chyba jutro, więc no troszeczkę tego jest, no ale brońmy ten sport i zapraszam w październiku na kolejne gale BABILON MMA.
No właśnie, czyli tutaj sporo roboty we wakacje i już od września robota przy matchmakingu i układaniu karty walk, no wiadomo, wiadomo.
Wiesz co, już układam karty walk na październik i listopad, grudzień, bo tak naprawdę będziemy mieli 4 gale. Już plan...
Ale to jest na razie tak na papierze, w Excelu, czy gdzieś już są jakieś pierwsze telefony, kontrakty wysyłane?
Na papierze. Wiesz co, nie, na papierze już mam kilka zestawień, gdzieś sobie w głowie układam, ja mam taki magiczny zeszyt, który się tam, wiesz, zapisuje, też, wiesz, szukam tych zawodników, myślę, jak to zestawiać, będę musiał wrócić też do kilku tego, tak jak powiedzieliśmy już tutaj, tego walka Tymka z Łukaszem Siwcem, na pewno będzie pewnie obrona Piotrka Kasprzaka albo Piotrka Wawrzyniaka, bo to trzeba będzie zrobić. No i poczekamy przede wszystkim, jakie dostanę tam zielone światło na te miasta i miejsca lokalizacji kolejnych gal Babilonu, bo wtedy będę mógł wiedzieć, jakimi zestawieniami pograć i przede wszystkim znowu dać szansę kilku młodym, fajnym, perspektywicznym zawodnikom, bo na to będę stawiał. Na pewno będzie kilka debiutów, mam tych chłopaków tego, obiecałem im te walki, także na kolejnych Babilonach zobaczcie nowe twarze.
Dziękuję, nie zatrzymuję, dziękuję za fajną imprezę. Do zobaczenia, Artur.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Hej, pozdrawiam serdecznie.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.